Witam was serdecznie w Age of History dwa. Już nie Age of Civilizations dwa, bo właśnie nazwa została w tym roku zmieniona. I właśnie tak. Yy, miałem poprzedni film na YouTubie z War Conqueror cztery, ale go jakoś usunąłem. Yy, ponieważ jakoś tak, no czułem, że słabo wyszedł, wolałbym właśnie Age of Civilizations nagrać, to znaczy no, tam to też będę nagrywał, tylko jakoś no... Yy, taki pomysł miałem, żeby sobie właśnie jak mappingi robię, bo no właśnie też yy, zapomniałem o tym wspomnieć, że na moim kanale nie będzie tylko mappingów, ale też gry strategiczne, właśnie tak jak Age of History dwa, War Conqueror cztery, może jeszcze się, nie wiem, Hearts of Iron da nagrać, chociaż no, no ja tutaj na telefonie nagram te gry strategiczne, mam słaby komputer i nie mam mikrofonu do... nie mam mikrofonu właśnie, dlatego no ja to robię na telefonie i słuchajcie, no. Co po niektórzy właśnie znają tą grę, niektórzy nie. No jest to dość fajna gra, taka strategiczna. Twórcą jest Polak, Łukasz Jakowski, no. Uważam, że no świetna gra mu wyszła w porównaniu do Age of History jeden, no to no zajebista totalnie. No i dobra. Tam różne takie właśnie lata, w których możemy grać, dlatego właśnie no, nazywa to się Age of History dwa. Myślę, że z tego względu zmieniono tą nazwę i słuchajcie, no. Myślę, że sobie zagramy we współczesnym świecie, bo jakby to jest taki najpopularniejszy scenariusz na start. No i co tutaj wybrać? Ja już wybrałem swoje państwo. Nie będę grał Polską, no ponieważ Polską prawie każdy zaczyna grać, to ja tak sobie pomyślałem, że zrobię wyjątek, no i no czym by tu zagrać, no, no pewnie, że Bośnią zagram, no bo Bosian Mapper to zagram Bośnią. Standard, standardowo będzie oczywiście trudność y, legendarny, żeby nie było, żebym grał jako, wiecie, no, jakby taki, taki lamusek, wiecie, no. Zagram sobie na najsilniejszym poziomie i sobie właśnie spróbuję tutaj jakoś w tym scenariuszu odbudować to y, państwo, znaczy nie, no że państwo, Królestwo Serbskie, nie serbskie, przepraszam, bośniackie. Przepraszam bardzo za to. Ja akurat jestem za Bośnią, za Serbią jakoś tak niezbyt przepadam. Znaczy, no bo wiadomo, jak się wielbi Bośnię, no to trudno wielbić też Serbię, no i dobra, no. No to bez przedłużania sobie już zagramy, weź, weźmy start, no i patrzcie. To jest jakby tak właśnie oryginalna wersja gry, więc nie jest na żadnych modach, chociaż na modach lepiej się gra. Jeszcze nie opanowałem, jak brać mody na telefon, ale jak, zoba-, jak właśnie spróbuję, to no oczywiście nagram odcinek. No i patrzcie, tu mamy podatki, no to podatki weźmiemy sobie no do tej linii, zawsze najlepiej brać do tej linii, bo jak weźmiemy poza linię, to zobaczcie, no zadowolenie spada, mogą być jakieś rewolucje nawet czy coś. Tego zawsze mieć no yy, duże podatki, żeby było dużo pieniędzy, ale nie tak, żeby przekroczyły tą linię, Bo się jakaś rewolucja wybuchnie. No to mam jeszcze tak, towary. My tak, potrzebujemy dużo kasy przede wszystkim, bardzo dobrą armię. No to myślę, że towary to jakby no pomniejszymy troszeczkę do szesnastu, o to jest dobrze. Badania to tak na jedenaście sobie weźmiemy, no dość ważne. Inwestycje to myślę, że można byłoby podwyższyć troszeczkę, bo inwestycje są dość ważne, tak na siedemnaście procent, dobra. O dwa procent powiększyłem, ale no wiecie, no wystarczy. I tak, utrzymanie, wo-, utrzymanie wojska, bierzemy najwięcej takich tutaj punktów, no bo no uważam, że to najważniejsze będzie, bo jakby otaczają nas, y, prawie że same silniejsze państwa. No może tam, y, mamy łatwiej, jeśli chodzi o wojnę, y, z Czarnogórą i z, y, Słowenią, ale no na razie Słowenii nie zamierzam jakby wojny tutaj wypowiadać, więc sobie wypowiem na pewno wojnę Czarnogórze i Serbii przede wszystkim, y, Chorwacji też, no i do, zobaczcie, no. Weźmy sobie badania. Oczywiście podwyższmy tutaj, y, podatki, ekonomię, produkcję i jeszcze jeden punkt w populacji. Najwyżej, najwięcej jest wojska oczywiście. Zobaczcie, na start mamy dwieście dwadzieścia, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt jednostek, to jest dość, y, dużo. Nie jakoś, ale tak, no. Dobra, to przewińmy sobie turę, zobaczymy, może jakieś powiadomienia dostaniemy. Y, na razie jakieś relacje nie są i zobaczcie. Tutaj zrobimy sobie, y, nie Królestwo Jugosławii, a Królestwo... A, przepraszam. Królestwo Bośni. Yy, tak. Czyli będzie nam potrzebna przede wszystkim tutaj Czarnogóra i część Chorwacji, żeby mieć do, do, dobry dostęp do morza, bo wiadomo, yy, Bośnia ma naprawdę słaby dostęp do morza. Yy, jak czasem w ogóle mówię, że Serbia, no to wiecie, no czasem zdarzy mi się, że się nazwa pomyli, ale no chodzi mi zawsze o Bośnię tutaj. Więc wybaczcie, no czasem mi się te nazwy mylą, jak szybko mówię, ale no wiecie, no. To, to tylko tak, no... Mm, tak jakoś to wiadomo. No yy, i słuchajcie, żeby tutaj zrobić na sam początek, nie będziemy wojska likwidować, bo wojsko nam się bardzo szybko przyda. To weźmy sobie może warsztat, zróbmy tutaj w Trebinie. Yy, myślę, że to będzie dobry pomysł. Co możemy jeszcze? Na razie nie ma jakichś słabych relacji, ale tak, yy, na sam początek, no wiadomo, będzie na, będzie na pewno yy, wojna z Chorwacją i będzie wojna z Serbią, słuchajcie. Yy, Bośnia nie lubi Serbii, więc nie wiem, z kim by tutaj polepszyć relacje. Ale słuchajcie, no jakby... A nie, bo jak robimy w sumie to jakby królestwo, to chyba mm, tereny Serbii nam się nie przydadzą. To myślę, że no tak jakby pod... zróbmy sobie lepsze z Serbią, tak al- alternatywnie to zróbmy. Z Serbią dobre relacje, z Chorwacją będą gorsze. No i no yy, będziemy robić na razie słabe z Czarnogórą, żeby im najszybciej wojnę wypowiedzieć, bo Czarnogóra jest tam niezbędna, sto procent teren nam się przyda i zobaczcie. Relacje z nami poprawia tutaj Liban i Litwa. No dobra, no. Liban ma z Albanią, chyba w prawdziwym życiu też Bośnia ma dobre z Albanią całkiem relacje. No w grze niestety nie. Ale no dobra, możemy tutaj właśnie odesłać im, że też poprawiamy z nimi relacje. Litwa chyba nie powinna nas jakoś teraz zaatakować, tak myślę, no bo... No w sumie by tak długo trwało, zanim by się przedostali przez te państwa i przez to morze. No i tak, yy, nie mamy nowych powiadomień tutaj, to zobaczcie. No zaraz sobie wypowiemy wojnę Czarnogórze, ale na razie to przydałoby się jakiś zamek na przykład stworzyć. Tak, stworzymy sobie, stworzymy sobie zamek. A nie, to jest wieża obserwacyjna, przepraszam, pomyliłem się. No ale zamek też stworzymy. Zamek również. I może mamy tutaj tak, dwie prowincje graniczące z Czarnogórą, więc może sobie tak dla odmiany zrobimy w Sapna, w tej prowincji. W sumie nawet to jest miasto, nie prowincja, ale no tutaj jako prowincja. Zbudujemy sobie zamek, słuchajcie, żeby zobaczyć ich wojska, ile ich jest, bo jeszcze się okaże, że jest za dużo tych wojsk, zobaczcie. Z Albanią mamy dość słabe relacje, niestety, ale no nie będziemy z nimi ich pogarszać, bo się... Nie, nie byłoby fajnie, jakby zaatakowała nas Albania, no bo my jesteśmy inną wojną zajęci. Ale też nie będę szedł na łatwiznę, że nie będę dawał na przykład, nie wiem, handlu, żeby na przykład taka Macedonia Północna albo Grecja wypowiedziała wojnę Albanii, no bo to było takie, no, lamusy tylko grają, wiecie, no. Więc tak się nie opłaca robić, to słuchajcie, no. Jeszcze sobie może też tutaj zamek zbudujemy, wiem, że to, no wiadomo, bo tutaj będą nasze jednostki, żeby Czarnogóra nie zauważyła naszych jednostek i właśnie za chwilę wypowiemy im wojnę. Ale najgorzej było jakby, wiecie, Albania miała dobre relacje z Czarnogórą, bo Albania nas niestety nie lubi i może nam szybko wojnę wypowiedzieć. Yy, na szczęście chyba nie ma żadnych ona relacji z Czarnogórą, ani dobrych, ani złych. No to słuchajcie, no. Poczekajmy sobie jeszcze parę tur, żeby więcej, więcej armii nam się na pewno przyda, tak. Dobra. Yy, dziesięć tysięcy. O, słuchajcie, Serbia nam odesłała tutaj właśnie poprawienie relacji, to no całkiem, całkiem fajne. Oczywiście do sojuszu nie będę dążył, no bo wiecie, no. Ja tak trochę realnie chcę grać, a że te państwa się nienawidzą, to właśnie to jest ten, z tego względu nie będę tego robił. I słuchajcie, mamy poprawienie relacji od Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Na razie no nie przyda nam się to do niczego.
Bo y, Emiraty są naprawdę daleko od y, Bośni, więc no słuchajcie, nie będzie tutaj żadnych relacji, nic im nie odsyłam, ani zniewagi, ani tego, bo w sumie no, jak gramy na Bałkanach, to państwa, które są dalej, to tak naprawdę można w dupie mieć szczerze, no bo co z tego, jak będziemy mieć sojusz, nie wiem, załóżmy nawet z Ameryką, zobaczcie, no to, to nic nie zrobią nam, w sensie no naszym wrogom, bo są za daleko. Jak jest mało prowincji, to wojna musi się yy, yy, szybko toczyć. No to słuchajcie, weźmiemy sobie wojska te. No i sobie yy, myślę, że to jest dobry moment, żeby wypowiedzieć wojnę yy, Czarnogórze. O, słuchajcie, bo tutaj, o dobra, na polityczną wezmę. No tak, yy, wypo, wypowiemy im oczywiście wojnę, z kim ona ma dobre i złe relacje. Dobre ma z Armenią. No, Armenia nam nie powinna nic zrobić, dlatego ta, patrzcie. Wypowiadamy sobie wojnę tutaj y, Czarnogó- Czarnogórze, no i ten. Y, tutaj y, może tysiąc jednostek przesuniemy, żeby nam od razu nie zajęli tego, tej części. Y, no tak, y, Czarnogóra zaatakowała. No nic na szczęście nam nie zrobiła za bardzo, no to teraz my wkraczamy, słuchajcie, do akcji. Taki jakby kontratak, no w sumie to nie, nie wiem, czy tak można nazwać, bo my im wojnę wypowiedzieliśmy. Dużo jednostek na nas zsyłali, zobaczcie. No i dobra. Teraz sobie wy... atak na Budwę, czyli to turystyczne miasto. No i zobaczcie, łatwo przyszło, łatwo poszło. Możemy całą na szczęście Czarnogórę zgarnąć, więc no całkiem spoko. Super powiedziałbym. Z Albanią nie możemy sobie niestety poprawić relacje, może za cztery tury, o ile nam nie wyślą yy, zniewagi, bo wiecie, dobrze by było, bo trochę się obawiam, że właśnie yy, ta Albania może nam coś zrobić, wiadomo. No i dobra. Tutaj sobie zasymilujemy, wiadomo, żeby było jeszcze więcej Bośniaków. No i co, teoretycznie nam jedna prowincja tak naprawdę została, więc będzie tylko jakby taki ważny atak na Chorwację. Ale wiecie co? Można by było sobie jakieś państwo jeszcze przy okazji przygarnąć, bo wiadomo, jak jest więcej prowincji, to jest więcej kasy na wojsko, a wiadomo. Tak szczerze, to nie mamy na razie za bardzo szans z Chorwacją, bo patrzcie, oni mają prowincji siedem, znaczy my mamy dziewięć, ale oni mają na pewno silniejsze te prowincje, dostęp do morza i tak dalej. Więc no, jeszcze by się przydało tutaj komuś wojnę wypowiedzieć, na przykład takie Kosowo. Yy, Kosowo słabo jakby miało, yy, no, słabo jakby miało dobre relacje z Albanią, no bo... A nie, w sumie to Albania jest słabsza, to chyba nam za bardzo nic tutaj nie zrobi. A yy, Kosowo ma tylko jedynie dobre relacje z Gursenej, które jest, yy, ma jedną prowincję, no i no w sumie nie będzie na pewno trudności z zaatakowaniem tutaj yy, Kosowa, więc zaraz im wojnę od razu wypowiemy. Ale patrzcie, przydałoby się więcej kasy na jednostki. O, yy, w ogóle Jaki, jaki mam procent zadowolenia w naszym państwie? No du-, dość duży. Tutaj chyba y, Tuzla i Sarajewo to jest dość y, słabiutko, że, no bo wiadomo, stoli, stolica i słabiutko, więc trzeba jakiś festiwal. Wydamy sobie na festiwal, żeby mieć szczęśliwych mieszkańców, co jest w państwie najważniejsze. No i zobaczcie, zaraz sobie tutaj y, wykupimy więcej tych jednostek, bo przyda nam się tutaj atakując Kosowo. Zobaczcie, Serbia z nami polepsza relacje. Trochę to dziwnie wygląda, ale no dobra. Wiecie co, miałem nie robić tego sojuszu, ale chyba go zrobię. Naprawdę to będzie no dziwnie wyglądało, ze względu, że te państwa się nie, nienawidzą tak naprawdę, ale dobra no. To będzie taka alternatywa. Wyślijmy im propozycję, dobra, no mamy sojusz z Serbią. Cokolwiek nam to da, no Serbia będzie mogła sobie podbić tutaj tereny swo-, nie no, w sumie Serbowie mają tutaj na terenie Rijeki bardziej swoich ludzi w prawdziwym życiu, tych Serbów, no to ten. No dobra, mm, to co robimy w takim razie? Weźmiemy sobie... Yy... Słuchajcie, bo się zaciąłem, no dobra. No w sumie możemy zaraz ruszać na tą Chorwację, chyba nawet nie trzeba ruszać tak naprawdę na Kosowo, bo jak... Bo jak zobaczcie, mamy tutaj dziewięć prowincji, Serbia ma tyle samo, a Chorwacja ma siedem prowincji, to teraz nam się dość uda tak naprawdę. To rozłóżmy gdzieś sobie nasze wojska tutaj yy, na granicach. Tutaj yy, może dla Serbii kawałek zostawimy, bo jakby no teoretycznie brakuje nam jednej prowincji, żeby stworzyć to królestwo. Ale szczerze, ja bym sobie jeszcze tutaj Dubrownik zajął, żeby no wiadomo, bo ja lubię, jak państwo ładnie wygląda, taki no perfekcjonista trochę ze mnie, lubię, jak ktoś ładnie wygląda, bo jakby no y, słabo w ogóle, że w Age of Civilizations dwa jakby no trochę twórca się jakby nie za bardzo postarał, bo czasami na przykład jak są wojny tutaj z Chiny, Rosja albo Francja, Niemcy i na przykład się wojna zakończy, to Niemcy nie biorą tych najbliższych prowincji, tylko jakieś od środka, no i tak to brzydko wygląda. A ja lubię, że, ja lubię, żeby to tak ładnie wyglądało, no i dlatego właśnie też lubię moda z World Conqueror cztery, bo jakby tam też ładnie można sobie te prowincje zrobić, słuchajcie. Chyba dobra, y, dwadzieścia siedem tysięcy, może jeszcze dobra, dwadzieścia osiem, słuchajcie, no. A jakie jest największe miasto? Tuzla, dobra. No to sobie robimy, słuchajcie, od razu te jednostki. Yy, od razu sobie tutaj wszystko wykupmy, wiadomo. Yy, żeby łatwiej nam było zaatakować Chorwację. Dobra, mamy tutaj wojska nasze na poboczu, trochę tutaj damy. Yy, tu nie trzeba bronić, bo jakby no jest w środku. Dobra, damy sobie tak. Yy, może jeszcze tutaj damy i dobra. Yy, chyba myślę, że jestem gotowy, żeby wypowiedzieć wojnę Chorwacji. Tak też zróbmy. Chorwacja ma dobre relacje z Rumunią niestety. Ale dobra, no, yy, spróbujemy, zaryzykujmy, wiecie no.
Weź-, wezwiemy od razu Serbię, słuchajcie. I dobra, pierwszy ruch jak zwykle to jest, to będzie wróg. O, zobaczcie, nawet Albania już z nami sobie polepsza relacje, co jakby no... Nie sądziłem, że to się może stać, ale no cieszę się, bo czemu się nie cieszyć? Dobra, zaj-, zajęliśmy sobie naszą najwię-, znaczy nie zajęliśmy, przepraszam. Ych. Atakujemy najważniejszą naszą prowincję, która nam się przyda do odbudowy naszego królestwa. Zobaczcie, idzie naprawdę sprawnie. Yy, przepraszam, ktoś zadzwonił. Yy, idzie na, idzie naprawdę spra-, idzie naprawdę sprawnie. Już się nie mogę skupić przez to, że dzwonią, dobra. Yy, jakby, jakby ktoś zau-, zauważył. Yy, dobra, nie mogę odpisać, bo teraz gram. No i dobra. O, słuchajcie, tutaj no trochę słabiutko wyszło, bo pięć tysięcy tutaj poszło na nas. Spróbujemy się, spróbujemy to odbić. Trzeba to odbić. Bo w sumie to jest taka najważniejsza nasza prowincja. Dobra, yy, nie będziemy na Zagrzeb zbytnio ruszać. Bardziej tutaj ruszymy na Split. No bo to jest taka no, niezbędna dla nas prowincja, dobra. Yy, uu, trochę słabiutko. Nie sądziłem, że Chorwacja z takim wojskiem tutaj wyskoczy. W sumie to czego się dziwić, bo wzięliśmy tryb legendarny tak naprawdę. No trochę słabo się przygotowaliśmy do tej wojny, nie udało nam się za bardzo. Yy, a więc jakie będzie tutaj rozwiązanie? Żeby trochę to nadbudować. Yy, weźmiemy sobie pożyczkę. Weźmiemy sobie tutaj maksymalną pożyczkę. Potem będą długi, ale no... Myślę, że dzięki tym pożyczkom łatwiej tutaj pójdzie. Jeśli chodzi o wojnę z Chorwacją. No już nie możemy, słuchajcie, mamy dwanaście tysięcy. No to co? Kupujemy sobie naszą ca- całe wojsko. dwa tysiące, może to nam jakoś pomoże, słuchajcie. Bo takie pieniądze na start, no to i tak są nam potrzebne, nieważne ile ich jest, dobra. Yy, idzie już bardziej sprawnie. Niestety Chorwacja tutaj Dubrownik zajęła. A nam się przyda dość ta prowincja, dobra. Weźmy sobie tyle wojsk. Chyba nam się ruch skończył niestety. Ale dobra, no. Już łatwiej idzie, słuchajcie, my musimy mieć tą prowincję. Serbowie nie mogą jej niestety zająć, bo byłoby naprawdę do dupy, jakby Serbowie wzięli tą prowincję, bo bez tej prowincji nie, odbuje, nie odbudujemy teoretycznie. Ale na szczęście, no dobra, już po co tak gadam. Mamy prowincje niezbędne, słuchajcie.
I co, możemy sobie zrobić pokój z Chorwacją? No to zrobimy, tak. Serbowie tutaj właśnie mają, y, też odzyskali kilka prowincji. Y, tak jak i my. A ten, może żeby tak ładniej to wyglądało, to Serbom damy. To Serbom damy tutaj sobie tę ziemię. Hmm. Czy oni coś wzięli, czy nie? Nie, chyba coś wzięli, słuchajcie. No dobra. Yy, no to bierzemy pokój w takim razie. Czy no, Serbowie nie wzięli, skorzystali, ale no, byli nam jeszcze potrzebni do wojny. Słuchajcie, chyba... Chyba myślę, że uda nam się odbudować już to państwo, bo zobaczcie. Yy, mamy wystarczająco ziemi, może też pieniędzy, żeby odbudować nasze yy, Królestwo Bośni i Hercegowiny. To słuchajcie, no stwórz Królestwo Bośni. No to słuchajcie, tworzymy i zobaczcie. Yy, misja nasza dobiegła końca. Mamy tutaj królestwo raz z dodatkową prowincją Dubrownik, żeby wszystko ładnie wyglądało. Na szczęście mogliśmy wziąć sobie tą prowincję, więc to jest najważniejsze, słuchajcie. Yy, no i co? Misja dopełniona, to jakby no... Ja się już z wami żegnam, bo to jakby no... Na razie to był pierwszy krótki odcinek na wstęp. Mam nadzieję, że gra wam się podobała. I sam odcinek, no to... Jak tak, to zostawcie wiadomo, suba i łapeczkę w górę. Ja się z wami żegnam. W następnym odcinku się zobaczymy. No i do zobaczenia.